Kiedy wiatr przychodzi i serca miłości odchodzi, tak wszystko się raduje, że nad wszystko Ciebie wysławiam. Świętość, świętość i chwała, Duchu Święty, Duchu Święty, który jesteś wysławiony, Duchu Święty, który jesteś uwielbiony, Duchu Święty, Ruach HaKodesh, w imię naszego Anioła Stróża, w imię Ojca Najwyższego, w imię Syna Najwyższego, w imię chwały, Ojcze Święty Doskonały. Dziś jest sobota, dzień szabatu. Podziękowanie za cały tydzień pracy i miłości. To wszystko jest chwałą. Ojcze Święty, prawdą doskonałą. I Twój anioł stróż jest Twoim natchnieniem, które Ciebie pozwala ocalić od złego, od śmiesznego, od tego, co Ty nie możesz sobie poradzić, od tego Ty, co nie możesz sobie dać rady. Ruach HaKodesh, Duch Święty daje nam chwałę, Duch Święty daje nam jasność i radość. W Duchu Świętym jest wszystko, w Duchu Świętym jest miłość i poznanie, w Duchu Świętym jest wysławienie mądrości i prawdy. W Duchu Świętym Ruach HaKodesh, Święty Duchu wysławionej chwały, Święty Duchu uwielbionej chwały, Święty Duchu, który jesteś chwałą, prawdą, miłością doskonałą. Ruach HaKodesh, Święty Duchu wysławiony, Święty Duchu uwielbiony, Ruach HaKodesh. Tobie, Ojcze Święty, wysławiam Twoją chwałę. Tobie, Ojcze Święty, prawdę doskonałą, wysławioną i uwielbioną. Święty, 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 Ojcze nasz, wysławiony Ojcze Święty, uwielbiony Ojcze Święty, umiłowany Ojcze Święty, wysławiony, który jesteś chwałą, Ruach HaKodesh, Aniele stróżu, Melachi, Melachi, Ty mnie prowadzisz do Ducha Świętego, Ty mi pokazujesz do Ducha Świętego oblicze Ojca Świętego. Radość pełnia się wypełnia, radość miłuje Ciebie, Ojcze Święty, wypatruje. Świętość, świętość doskonała, Ojcze Święty, miłość wysławiona. Każdego dnia, każdej chwili, każdej minuty pomyśl o swoim Melachi, Duchu Świętym, pomyśl o Duchu Świętym i Jeszua, Synu Najwyższym, i Ruach HaKodesh, że nigdy w życiu Cię nie zostawię i nie jesteś sam. Uwierz w siebie przez swojego anioła stróża, Melachi. On Cię będzie prowadził drogą prawdy i drogą poznania, żebyś więcej rozumiał, kto jest prawdą rozeznania. Dzisiaj dziękuję Ci, Melachi, Aniele stróżu, który przy mnie stoi i który mi strzeżesz i daj radość Ducha Świętego, dajesz Ducha wysławionego, dajesz radość miłości nieokiełznanej i prawdy niepoznanej. Prawda, która nas wysławia, daje nam wdzięczność i miłość. Ruach HaKodesh, Święty Duchu Święty w Melachi, Jeszua, Amashiach. Język jest zatracony, myśli są zatracone. Ojcze Święty, Ojcze nasz, dziękuję Ci z całego serca. Dziękuję Ci z całego mojego natchnienia. Ojcze Święty doskonały, Ojcze Święty uwielbiony, Ojcze nasz. Washpuk lani he haubai, una talana e atensiuna. Washpuch, Ojcze nasz, święty, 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 wysławiony, Ojcze Święty, przez mojego anioła stróża, do Ducha Świętego wysławiona i uwielbiona nad wszystkie chwały. Ojcze Święty mój doskonały, Ruach HaKodesh, wysławiony, Duchu Święty uwielbiony i mój Duchu Święty, Melachi, mój aniele stróżu, Ty zawsze przy mnie stój rano, we dnie, w nocy, strzeż mnie ku pomocy i zaprowadź przez Ducha Świętego do Ojca Prawdziwego, żebym Jego wysławiał i Jego uwielbiał i Ciebie, Duchu Święty, miłował ponad swoje życie, w prawdzie, w radości, ponad życie. Melachi. Duchu Święty wysławiony, uwielbiony, Melachi. Duchu Święty ponad wszystko, Ruach HaKodesh, w radości serca i miłości, ponad wszystko Ruach HaKodesh. Święty Melachi, Melachi, święty, święty, święty Melachi. Melachi, Washbuk lane Ehobaj. Melachi, Ojcze nasz, który jesteś chwałą, potęgą, prawdą doskonałą. Ojcze nasz.